Witam wszystkich w dzisiejszym filmiku wystrój terrarium tropikalnego dla samiczki ptasznika Psalmopoeus cambridgei. Terrarium ma wymiary 25 szerokości, 40 wysokości oraz 25 głębokości. Do terrarium postanowiłem włożyć żywą roślinkę. Jako kryjówkę użyję tuby korkowej, na ścianę oczywiście tło korkowe. Jako podłoże użyję torfu kokosowego. Więc zacznijmy pracę. Wszystko zaczniemy od zmierzenia dokładnych wymiarów tła, jakie będzie nam potrzebne. 24 cm na 39. Korek docięty. Teraz sprawdzimy, czy dam radę go tam wcisnąć do środka. Widzę, że boki mi pasują. Na wysokość prawie też. Będę miał problem z przełożeniem tutaj przy wentylacji, ale po ugięciu powinno mi to wszystko ładnie przejść. Najpierw tu, potem góra. Ok, tak to wygląda. Trochę to luźne. Boję się, że mi wypadnie. Przesmaruję tył terrarium delikatnie silikonem w kilku miejscach i wkleję te tło. Wszystko przyspieszę, żebyście się nie nudzili.
W kilku miejscach, tu, tu, tu i na górze. 5 takich pacek silikonu. Na pewno będzie się dobrze trzymać. Chwilę teraz muszę poczekać, aż przyschnie. Następnie wezmę się za skrobanie tego korka. Ok, minęło kilka minut. Spróbuję teraz delikatnie wyskrobać tego korka. Całość oczywiście Wam przyspieszę, żebyście się nie nudzili. Jak pewnie zauważyliście, korek jest wyskrobany tylko dotąd. Tutaj odtąd będzie dopiero widać korek. Tutaj całość będzie zasypana torfem. Mam nadzieję, że teraz dobrze widzicie. Postaram się złapać ostrość. Teraz wypełnimy terrarium torfem, albo też na początku może przymierzę kryjówkę. Mam tutaj taką tubę korkową oto. Tutaj ma fajną wnękę. Chciałbym, by wyglądało to mniej więcej w taki sposób. Oczywiście przytnę tą kryjówkę, bo chciałbym, by wychodziła pod takim kątem. Tutaj będzie tylna ścianka, żeby pod takim kątem wychodziła na zewnątrz, w tą stronę. Także przymierzę to teraz jakoś i dotnę ją. Całość Wam przyspieszę.
Jak pewnie zauważyliście, w połowie cięcia pękło mi to wszystko. Na szczęście to jeszcze jakoś w miarę wygląda. Druga końcówka. Kilka kawałków. Tutaj mam takie wyłamane, ale na szczęście nie jest mocno pęknięte. W taki sposób chciałbym to włożyć do terrarium. Ładnie teraz to stoi. Musiałbym w trzech miejscach przykleić to na silikon do spodu terrarium. Tutaj oraz z tyłu i tu na boku, by trzymało się to w miarę. Wezmę trochę tutaj, ogarnę i zaraz zrobimy resztę. W taki sposób mogłoby to wyglądać. Jak teraz. Sprawdzę sobie jeszcze dostępność pensetą do dziupli w razie jakichkolwiek manewrów. Jeszcze trochę pobawię się z ustawieniem tego. Może tak. Przymierzę jeszcze teraz roślinkę. Mam taką w takiej wielkiej doniczce. Niepotrzebnie to takie krótkie uciąłem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Wybaczcie, znowu cięcie. Kamera znowu wyłączyła się. Mam nadzieję, że dużo Was nie ominęło. Jak widzicie, mam taką sytuację. Niezbyt mi się to podoba. Kryjówka jest za nisko. Chciałbym, by była gdzieś na takiej wysokości. Nie wiem teraz, co zrobić. W sumie mam już mały, mały pomysł. I zaraz to wykonamy. Muszę coś po prostu podłożyć pod spód kryjówki.
Nie, to mi się nie przyda. Ok. Wymyśliłem coś takiego. Przykleję ten plastikowy pojemniczek na ciepły klej do spodu i taką oto całość wstawię do terrarium. Dajcie mi moment, włączę pistolet. Musi się trochę nagrzać. Także zaraz wracam. Ok, <clears throat> jestem już z powrotem. Chyba mi się wszystko tutaj nagrzało. W tych trzech miejscach muszę nałożyć kleju. Oczywiście ostatnia tubka. Całość w jakiś sposób tutaj się trzyma. Jak widzicie, klej jeszcze nie wysechł do końca. Trzyma się dobrze. Zobaczę teraz, jak to będzie wyglądać. Mam tylko nadzieję, że samiczka nie zrobi sobie gniazda tutaj, ale znając życie, pewnie tutaj się wciśnie. Jeszcze tylko sprawdzę, czy będę miał potem dostęp do środka. Tak, jakoś sobie powinienem poradzić potem. W ten sposób może być to zamocowane. Obkleję, aby trochę klejem spód tego pojemnika. Pomagam sobie łyżką. <laughs> Skończył mi się klej, nie mam kolejnego sztyftu. Troszkę w trzech, czterech miejscach.
Powinno załatwić sprawę. Ok. Trzyma się już. Samiczka nie da rady tego wyrwać. Nie ma w ogóle takiej opcji. Na chwilę obecną tak to wygląda. Nie wiem, czy dobrze to widzicie. Ostrość powinna być ok. Jeszcze raz sprawdzę, czy aby na pewno mam pole manewru w środku. Tak, jest ok. Teraz wsypię trochę torfu. Nie tutaj, tylko do środka, żeby tutaj zaczęło wylatywać. Całość Wam przyspieszę. Dobra. Wszystko ustawione. Weźmiemy się teraz za wsypywanie torfu oraz ustawianie roślinki. Tutaj macie nazwę rośliny, zakupiona w Biedronce. Wstawię ją tak, jak jest w doniczce. No dobra. Taki oto jest mniej więcej efekt końcowy.
Liście, mam nadzieję, że położą się. Jak nie, to im pomogę, żeby to wyglądało trochę lepiej. Udało mi się tutaj zakryć całą doniczkę. Wszystko jest porządnie ubite. No jeśli ptasznik zacznie kopać, dokopie się do doniczki, ale liczy się efekt końcowy, a nie to, co ptasznik z tym zrobi. Chociaż mam nadzieję, że nie będzie najgorzej. Trochę mi tutaj pusto, szczególnie do góry. Zaraz chyba dodam trochę sztucznych roślinek. Jedną, dwie takie mniejsze gałązki, żeby to jeszcze trochę lepiej wyglądało. Całość Wam też przyspieszę, żebyście się nie nudzili. Moim zdaniem jest teraz troszkę lepiej. Za chwilę pokażę Wam terrarium z bliska. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, że terrarium też Wam się podoba oraz że spodoba się mojej samiczce. Wkrótce możecie się spodziewać filmiku z przekładania. Poczekam jeszcze trochę, aż terrarium wywietrzeje i wtedy przełożę moją samiczkę.
A Wam wszystkim dzięki wielkie za oglądanie. Na razie.